Ten film będzie trochę inny, bo nie będzie o je-, jeździe offroadowej, tylko o usuwaniu skutków jazdy <laughs> offroadowej. Nagromadziło się parę rzeczy do zrobienia. W Land Roverze po Ukrainie zaczął szwankować mi pilot. To znaczy coraz bliższej odległości musiałem podejść, żeby otworzyć centralny zamek. W zasadzie w ostatnim momencie to musiałem go otwierać w tym miejscu. No, oczywiście wymieniłem jedną baterię. Wymieniłem drugą baterię, no bo może akurat miałem pecha, miałem jakąś taką magazynowaną od trzech lat. Wymieniłem baterię w drugim pilocie, nic to nie dało. No więc konkluzja jedna. Odbiornik sygnału R F. Odbiornik sygnału R F wygląda tak. To jest już stary odbiornik. Natomiast na nieszczęście inżynierowie Land Rovera ustalili, że będzie on po środku. No więc, żeby się do niego dobrać, musiałem zdemontować podsufitkę. Żeby zdemontować podsufitkę, no to musiałem pozdejmować plastiki. Nie chciałem zdejmować całej podsufitki, więc po kolei pozdejmowałem tył, boki, na tyle, żeby się dobrać do tego odbiornika, który jest w tym miejscu. Do Discovery dwójki pasuje odbiornik z Rovera siedemdziesiąt pięć. Są różne częstotliwości, natomiast w dwójce to jest czterysta trzydzieści trzy megaherce. Przed chwilą zamontowałem nowy odbiornik. No i sprawdzamy. Tadam! Zasięg jest zarąbisty. Zasadniczo ja nie miałem kłopotów z tym, że, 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 że muszę podejść blisko do tego auta, żeby go otworzyć czy zamknąć, bo nie mam takiej potrzeby, żeby go otwierać z daleka. Natomiast bałem się, że w pewnym momencie ten odbiornik padnie kompletnie. No i jest tak, że można oczywiście samochód otworzyć z kluczyka, ale z tego co wiem, tam wariuje immobilizer i, i to nie jest takie kolorowe. Jako że poszło gładko, obawiałem się, że to mogą na przykład być styki kabli. To jeszcze dzisiaj chyba pojadę sobie i wyciągarką naprostuję zderzak, który nadej zderzało, zdarzyło się wgiąć, bo aż tutaj pękło poszycie, wgięło się to, tam jest mocowanie. I żeby to naprostować, nie będę chyba tego spawać, ale żeby po prostu naprostować i tutaj złapać geometrię z, z powrotem. To pęknięcie chyba było wcześniej już, tylko po prostu się pogłębiło.
Także dzisiaj jeszcze zrobiłem prostowanie zderzaka przedniego po kąpieli i może zderzaka tylniego po Ukrainie, bo też się wgiął mi trochę. Idzie wyciągarka.
Ci.
Już prawie mamy. Dobra, jedno. Ściągamy teraz. Udało nam się naprostować zderzak z przodu, więc rozochoceni jeszcze spróbujemy trochę odgiąć.
Wiesz co, może być ciężko z wsadzeniem tej liny. Ona jest gruba dość.
Odginało bardziej na dole niż u góry. W związku z tym postanowiłem dodać mu tutaj trochę strzału od góry. Ale nie jedź, nie jedź, nie jedź. Zderzak został odgięty. Z tyłu nie do końca, ale tak bardzo mi to nie przeszkadza. Z przodu po prostu yy, muszę poprawić mocowanie w tym miejscu i w ten sposób odpuści tutaj ten, ten, ten kawałek blachy i będę mógł, będę mógł przymocować to wszystko tutaj, przywrócić geometrię <laughs> jakąś e, temu wszystkiemu. Wyciągarka zewnętrzna się przydała po raz pierwszy, bo tak jak mówiłem, nie mam zbloczy, więc, więc nie mogłem skorzystać z przedniej, bo za duży kąt by był i mógłbym po prostu popsuć. A z tyłu tam Nadia teraz już ściąga pasy. Jedziemy do domu i no i będę grzebał tam w tym mocowaniu tego błotnika i poprawiał mocowanie lampy i tych plastików pod lampę, które popękały też trochę, ale będzie ok. O, no proszę. Widać w offroadzie, kto jest też e, żeglarzem.
Marynarzem.
Tak. Piękna buchta, cumownicza,
Tak.
elegancko. Do bagażnika, tak.
Można schować.
Naprostowaliśmy trochę na tyle, że to się jakoś w miarę licuje. Deszcz zaczął padać, no ale niestety muszę to skończyć. Widać teraz, że wszystko dobrze się trzyma.
Są ślady pęknięcia, no tego nie rozwiążę. No ale generalnie w, w, wszystkie jakby punkty mocowań są osadzone właściwie i no, no trzyma się tak, jak się trzyma. Zderzak też jest naprostowany. I w sumie jeszcze w dyskotece na pewno by się coś znalazło do poprawy. Ale niestety Land Cruiser zrobił się zazdrosny. W pierwsze chłodne dni zaczął się foszyć przy odpalaniu i to z dnia na dzień coraz bardziej. Pod maską Toyoty znajdują się dwa akumulatory, fabrycznie sto siedemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć. U mnie były to dwie sześćdziesiątki piątki, w sumie nie wiem dlaczego. Ładowanie przez całą dobę na niewiele się zdało, zaś niedzielne zabawy testerem potwierdziły ostateczny werdykt. Obie baterie do wymiany. Aktualnie w Toyocie siedzą zamontowane pod sklepem dwie siedemdziesiątki, na większe nie miałem za bardzo miejsca bez przeróbek. W najbliższych miesiącach zobaczymy, czy to był dobry wybór. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie zamuliłem tym odcinkiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.